Ja kocham się, wyznaję wam to śmiało. Ja kocham się, czart wie, jak to się stało. Ja kocham się, choć trochę jestem starty. Ja kocham się, to wcale nie są żarty. Ja kocham się i czuję szał młodzika. Ja kocham się i bliski jestem psika. Ja kocham się, ja kocham się, nikt nie uwierzy, że coś jeszcze w sercu wre. La, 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 tu wre. Ach tak, ach tak, nikt nie uwierzy, że coś jeszcze w sercu wre. La, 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 tu wre. Uuu, budzi się w tym dniu głos tajemny serca z dawnego bardzo snu. Ach, zbudź się prędko, zbudź, w miłości siadaj łódź, by słodkie fale pruć rozkosznych czuć. Ach, zbudź się prędko, zbudź, w miłości siadaj łódź, by słodkie fale pruć rozkosznych czuć. Ja kocham się, wyznaję wam to śmiało. Ja kocham się, czart wie, jak to się stało. Ja kocham się, choć trochę jestem starty. Ja kocham się, to wcale nie są żarty. Ja kocham się i czuję szał młodzika. Ja kocham się i bliski jestem psika. Ja kocham się, ja kocham się, nikt nie uwierzy, że coś jeszcze w sercu wre. La, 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 tu wre. Ach tak, ach tak, nikt nie uwierzy, że coś jeszcze w sercu wre. La, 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 tu wre.